Pierwsza dzisiaj też będzie u nas, między nami. Nie, kurwa, jak to pierwsza? Co to w ogóle było? Pierwsza... Ale skończyliśmy na tym.
Zapraszamy.
Zosia Zborowska.
Zofia Zboro...
Jeszcze raz, jeszcze raz Zosia.
Zborowska. Tak, tak, tak.
Zosia czy Zofia?
Zosia.
Zosia wolisz? Dobra.
Tak.
Zosia jest ładniej. <clears throat> Zosia. Zosia.
<laughs> Kawa jest letnia. <laughs> Nawet bym powiedziała, że zimna.
No bo czekała na ciebie, ja już czułem, że będziesz chciała.
No bo to jest ice coffee.
Tak, to jest, to jest ta,
<laughs>
Okej.
wiesz, frappuccino takie trochę. Słuchaj.
Można przy, przeklinać w tym programie?
Tak.
Co można, no jak kogoś powie.
Chujowa.
Chujowa.
Wy będziecie na zmianę zadawać pytania.
Tak.
Tak.
Dobra, to będę odpowiadać jemu. Albo jak ty mi zadasz, to będę odpowiadać tobie.
Dobra. Dobra.
I się dowiedziałam, że mam stepować. Oj, chyba przywaliłam w mikrofon, przepraszam cię. E...
Bo jesteśmy...
Kurde, razem.
A wy jesteście razem? A bo jesteście razem?
Jesteśmy razem... Nie!
Nie, my jesteśmy razem w tym świecie śpiewanym, rozumiesz?
Tak.
Okej, dobrze.
A.
No musimy się poznać, ale jakby... E...
Obrzydliwa ta kawa, no. Dalej.
Jest. Ale no nieważne.
Dobrze. E...
Karol, coś chcesz coś powiedzieć? No, no to mów.
Tak, no... Przecież jak będę chciał coś powiedzieć, to nie musicie mnie pytać, czy chcę coś powiedzieć, Karol.
Dobrze, no mów, mów, przepraszam.
Mów.
Ty, Karol?
E, ja. E, kamera i... Akcja. Jest rodzina...
Komuś dzwoni telefon.
Telefon dzwoni. Przepraszam, to mój.
Kurwa, siedzi i ogląda coś.
Ale błagam, nie, wy nie, błagam, nie, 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 nie wykasujcie tego.
Dźwięk.
To dźwiękowiec, dźwiękowiec w słuchawkach z telefonem.
Kurwa, ale... Ale i tak, i siedział i tak.
Cudowne, cudowne.
Yeah. Yeah, that's right. You like it. You do. Yeah, that's right. You like it. You do.